O troszkę nietypowych zasadach.
Konie. Jesteśmy na kawaliadzie.
Konkurs na styl, a styl jazdy oceniać będzie dwukrotny mistrz Polski Mściwoj Kiecoń. Ale to jeszcze nie wszystko w tych zasadach. Najlepsza trójka pojedzie rozgrywkę na czas, a rozpocznie rywalizację Amelia Marszałek na koniu Lasek. Zaczynamy. Amelia reprezentuje klub jeździecki Stajnia przy Lesie Bożenka, więc przyjechała nad morze z Małopolski. Jeździć konno zaczęła, kiedy miała zaledwie 5 lat. W zawodach sportowych bierze udział regularnie już od kilku lat. Mistrzyni Małopolski po raz drugi bierze udział w kawaliadzie. Nie tylko jeździ konno, ale również potrafi tańczyć. Trenowała taniec towarzyski, biorąc udział w turniejach oraz uzyskując pierwszą klasę taneczną H. A jak mawiał znany trener, a dziś nie tylko trener, ale i piosenkarz, pan Wojciech Mickunas, olimpijczyk. Jak ktoś umie tańczyć, to umie jeździć konno, bo tu i tu liczy się poczucie rytmu.
Pięknie.
Bez błędu na przeszkodach prosimy Mściwoja Kieconia o ocenę stylu.
Bardzo ładny przejazd w równym tempie, dobre odbicia. Może przy jednej przeszkodzie było lekkie zawahanie, wybicie z rytmu, dlatego dodamy tutaj to wrażenie ogólne. Wrażenie ogólne 1, łączny wynik 1.
Tylko jeden. Ocena, proszę Państwa, doskonała. Brawa dla Amelii. Celujący teraz Antoni Nowak na koniu Pascal Jan Pon. Antoni Nowak i jego kuc, jak piszą jego rodzice, mają podobne charaktery, lekko niepokorne i szalone, ale z pewnością waleczne. Zawodnik przyjechał z województwa zachodniopomorskiego, z klubu Carmen Niekłonice. W minionym sezonie zajął 5. miejsce w halowym Pucharze Polski w kategorii A1, co jest odpowiednikiem naszego mini.
Poza licznymi obowiązkami związanymi ze szkołą, opieką nad końmi, treningami jeździeckimi, Antek znajduje również czas na grę w piłkę nożną i jazdę na rowerze.